Z samego rana Anastazję odwiedziła jej siostra Daisy. Słuchaj, nie mogłam się wczoraj do ciebie dodzwonić. Próbowałam kilka razy, muszę ci coś powiedzieć. Nawet nie widziałam, że dzwoniłaś. Pewnie zapomniałam włączyć po pracy dźwięk w telefonie. Opowiadaj, co się stało. Wybrałam się wczoraj na spacer do parku. Nie zgadniesz, kogo ja tam zobaczyłam. Dona Lotario. Ale on nie był sam. Rozmawiał z jakąś dziewczyną. No i co z tego? Przecież może gadać z kim chce. Nic z tego nie rozumiem. Chodzi o to, że nie wyglądało to na zwykłą rozmowę. Oni zachowywali się jak para. Całowali się, flirtowali. Don wręczył jej kwiaty. I tylko po to przyszłaś, żeby opowiadać mi tu jakieś bzdury? Widziałam, jak patrzyłaś na nas z zazdrością. To nie tak. Ja tylko się o ciebie martwię. Uważaj na niego. Co ty knujesz? Dlaczego tak w ogóle śledziłaś Dona? A może on tobie też się podoba? Wiem! Chcesz mi go odbić. Nie wierzę w to wszystko, żeby moja własna siostra? Ja tylko chciałam cię przed nim ostrzec. Nie chcę tego dłużej słuchać. Wyjdź! Witajcie moi drodzy w czwartym już odcinku The Sims 4 Labirynt. Jak widzicie, nasza Anastazja zaczęła sobie tutaj grać. Myślę, że po tej rozmowie z siostrą potrzebuje trochę odstresowania, bo no nie było miło, jak sami mogliście zauważyć. Co ty skończyłaś? Coś ci się nie podoba? Słuchajcie, na którą ona ma do pracy? Niby jest sobota, prawda? No ale niestety takie życie dorosłego Sima, że musi iść do pracy i do pracy mamy na godzinę 17. Tutaj oczywiście już jest wszystko poćwiczone, także miejmy nadzieję, że awans będzie. No a że potrzebujemy troszkę kaski, to myślę, że możesz sobie tutaj pozbierać i spróbujemy, słuchajcie, na samym początku znaleźć jakąś żabkę, dlatego że mamy chyba jedno w wyposażeniu i nie możemy jej rozmnożyć. Możemy sobie sprzedać tą lwią paszczę, którą w sumie zebrała ostatnio przed pracą, także nie ma problemu. Kto tutaj idzie? Ktoś do naszych drzwi puka? Jakieś dziecko? Młoda, a to młoda dorosła, Eliza, ona jakaś mała wygląda tutaj. No ale dobra, no nie ma nas w domu, Eliska, więc nie otworzymy ci, tak? Jak tam Anastazja ci idzie? Kopanie? Coś tam wyłowiłaś? Tak. Myślę, że dalej musimy ci tutaj znaleźć jakieś skałeczki, gdzie tu coś jest. Tu można zbierać wszystko, wszystko pozbieramy. Czy ty jesteś głodna? Bo tu widzę jakieś żarcie jest. Jeszcze się nie zepsuło. Sprawdźmy. Tak troszeczkę, no ale myślę, że teraz zajmiemy się zarobkami, <laughs> jak ja to mówię. Także szukajmy. Tu gdzieś były żabki. Gdzie one były? Coś tam wyłowiłaś. Możesz pozbierać tą lwią paszczę, bo ona nawet spoko chodzi. A teraz kasy nie mamy. Tutaj są skałeczki. Tutaj też coś jest. To są truskaweczki. Jak się rymuje. A tu co za ludzie siedzą?
Jezu, myślałam, że to ojciec. Jacyś seniorzy, jakaś jumpreska. O, tutaj siedzi Summer Holiday. My ją poznaliśmy gdzieś. Czy tą babkę znamy? Jakoś hot dogi. Może byś do nich przyszła, ale na początku ja ci każę pozbierać. Słuchaj, gdzie są te żaby? Gdzieś tu były. Ktoś nam chyba je zebrał. Łe, łe, łe. Żab nie ma żab, zniknęły żaby mi. To jest trochę smutne, wiecie, bo chciałam ją już rozmnożyć, a się nie da. No trudno. A tutaj są jakieś grzyby. Najwyżej później tu przyjdziemy. Jak tam zbierasz sobie te rzeczy, czy nie zbierasz? Wykopałaś te wszystkie skałki? Ja zaraz to wszystko sprawdzę. Jest pełna kontrola nad tobą, prawie jak twoi rodzice, hehe. Dobra, tutaj truskaweczki, tutaj coś jeszcze jest do zebrania. Turkus. Grzyby chyba nie chcemy. Wiesz co, możesz usiąść do tych ludzi, może z nimi pogadasz.
Dag dag.
Tutaj nie ma miejsca. No jakaś baba stara poszła. Dobra, siadaj tutaj do nich, nie wiem. Pogadaj sobie z Summer.
Dag dag.
Zapytaj o zawód właśnie, bo chyba się jej nie pytaliśmy, tak? Gdzie ty jesteś? Biegniesz do niej, dobra. Nie zebrałaś? A, zebrałaś truskawki. Okej, ja sprawdzę, co tutaj jest. Truskaweczki, turkus. Sprzedamy turkus za 20. W sumie już mamy na ten śmietnik za 1000 simoleonów. Co ona jest? Kim ona jest? Kuchmistrzyni. Może przyjdzie do nas kiedyś gotować. Weź tam jakiś dowcip opowiedz.
Uh-huh. Bomzoid Dimpish.
Gdzie ty tu masz te dowcipy? Więcej opcji, zabawne.
Snimbara Watahini. Lamina Exine.
Opowiedz śmieszną historię. No, może być.
Bravo Hina.
Sprzedajemy sobie tutaj różyczki.
Kebu Baya. Honga.
Kurde, choć różę bym u siebie posadziła w ogródku.
Grafna.
Może jedną zostawię. Fajnie by było mieć różę, czy nie? Dobra, sprzedajemy. Na pewno jeszcze znajdziemy, a przyda nam się teraz kasa. Truskawki też sprzedamy. No, widzicie, troszeczkę już jest tego, prawda? Nie ma tragedii, nie ma, że boli. Tutaj może wydobędziemy skamielinę. O, za stówę lwia paszcza. Pięknie, zobaczcie, już nam się to trochę opłaciło. Wydobyłaś to, czy nie wydobyłaś?
Sigluna Piyun.
70, no to ładnie. Wow, już mamy prawie 2000 simoleonów.
Sabini Shrozy. Deloy.
15:10, możesz chwilę tu z nimi pogadać w sumie, no.
Pipital Good.
Czemu nie? Znasz tą dziewczynę? Joanna Wojewoda.
Levite Benu. Fredoiba Fala Yadin.
Nastolatka, nie chcemy nastolatki. Ale może pogadaj z Summer bliżej. Zaproponuj szalony plan. Poznałaś się ostatnio, więc może fajnie by było ją trochę bliżej poznać. O, jakie fajne hot dożki. Może byś się poczęstowała, weź porcję. Co ta baba to wyrzuca? Aha, ona chyba zbiera tylko te talerzyki puste.
Yeftime Abasat.
Co za koleś?
Dweeb.
Nastolatek.
Farobi Physique.
Zofia Kawka i mamy tutaj Jadwiga Kopytko.
Azoob. Oh, Wanjini.
Poznaj ją. Zabawne powitanie.
Ah, Vula Shaka Teebs. Payfin.
Gdzie jesteś?
Siglona.
Holiday.
Zobaczymy, czy nam się żaby tu pojawiły, bo muszą być, kurcze. Gdzie są żaby? To są różyczki. Nawet ładnie wyglądają. No ale jeszcze przyjdziemy sobie je tu zebrać i na pewno u siebie je posadzimy. Tak myślę, bo są ładniutkie. Nie ma żab. Dziwne. Jedz sobie spokojnie, Anastazja. Dlaczego siedzisz sama?
Nova. Flazzle Pelka. Lavar.
Kto to jest?
Ah, Bayumi.
Vadish.
Usiądź sobie tutaj z nimi razem, tylko byś wzięła to jedzenie. Hej, weź porcję.
Zisamba.
Jessasuna? Uh-huh.
Ooh, Spinor.
Ta babeczka taka stara. Możesz też ją powitać, zabawne powitanie, bo jej nie znasz w sumie, a co tam?
Dwee.
No, także zaraz do pracy, niech ona sobie pogada. Flirciarska? Co ta staruszka jest tutaj, podrywa nasze babki? Dziwna sprawa, słuchajcie. Dobra, koniec tego jedzonka.
Sminchi.
Ponka.
Do pracy lecisz, do pracy.
Orban Farbin Toby.
A nie, masz jeszcze pół godziny, kurczę. No to weź dokończ to, no zjedz, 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 zjedz. Dobra, idziesz do tej pracy, czy nie idziesz?
Yeah.
Halo, szybko!
Shelmayana.
No biegnij, biegnij, czekamy na ciebie w domku. Uwaga, wróciła do domu, spięta. Co się stało? No, pokazuj tu mi od razu. Stres z powodu pracy. Nie było żadnego, słuchajcie, awansu. Tylko 216 przyniosło do domu, ale słabo. To już na tych skałkach dzisiaj więcej zarobiliśmy. Jak tam twoje potrzeby? Wszystko okej, nie ma... Zaraz zobaczę, czy te żaby są, bo ja koniecznie bym je chciała. A ich tu nie widzę. Dobra, jest ciemno, na pewno tu nie zobaczę. No to myślę, że możesz jeszcze pójść poćwiczyć. Zagraj utwór, blues i pograj sobie taki właśnie dzień, bo chciałabym, żebyś miała wyśmienite tutaj, słuchaj, umiejętności tego wszystkiego. No jutro znowu do pracy. No cóż, do pracy rodacy, tak to jest ocena. Dobrze, ocena kariery, super, super, więc już coraz bliżej do awansu, myślę. Idealny nastrój, zainspirowana. Patrz, jak fajnie gra. Tu, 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 tu. Wiecie co? Nigdy nie miałam sima, który gra na gitarze. Fajnie. Podoba mi się. Zobaczcie, jaka ładna tapetka czerwona. Dobrze jej idzie. Może zrobić w przyszłości jakąś imprezę, żeby grać na gitarce. Dobra, tobie się chce iść spać, więc idź spać i widzimy się rano. Okej, piąta godzina, oczy bolą, wylaguję się, jeśli koledzy pozwolą, trzeba się wykazać silną wolą. <laughs> Co ja śpiewam? To jest piosenka o prawdziwym Tibijczyku. Tak, grałam kiedyś Tibię. Zanim grałam w Simsy, a może wcześniej w Simsy grałam, nie wiem. W każdym razie idź, skorzystaj.
No.
O Jezu, co to za mina, śmierdzisz? Co ty robisz?
Cleva.
Dobra, myślę, że potem możesz, zobaczymy, czy mam coś w lodówce, otworzymy. O, jest jakieś jedzonko, makaron z serem, no to wyśmienicie. Weź porcję, higiena i zabawa, tu ci brakuje. Skałki się odnowiły, może te żaby gdzieś tutaj były, ja nie wiem, no potrzebujemy żabek, żabki. O, tu są jeszcze dwie skałki, no to musimy zarobić hajsy. Hajsy muszą, tu są żaby, jest, tak, przed pracą idealnie. Musisz to wszystko zrobić, czy do pracy grałaś już?
Musisz to wszystko pięknie zrobić, moja droga, i kupimy chyba ten śmietnik za 1000 simoleonów, bo mi go tu brakuje. Także nawet teraz mogę to zrobić. Wywalimy ten. O, wyrzuć śmieci. Nawet nie wiedziałam o takich rzeczach, bo <laughs> ja nigdy nie miałam normalnego śmietnika. Okej, wywalam to. Zawsze się hajs przyda. Zwróci nam się ten śmietnik, bo będę tyle wywalać tych śmieci, wiecie, imprezy, zawsze jest mnóstwo talerzy. Dobra, idziemy do kuchni, idziemy, idziemy. Mój śmietniczek ukochany. 1200, super. Na alcie go przestawię. No i zobaczcie, jaki jest śliczny, jak ja się cieszę. Tylko teraz trzeba przyzwyczaić naszą babeczkę, żeby tutaj, wiecie, nie, żeby co nie? Żeby nie wywalała, tak? Okej, jak zwykle muzyczka do śniadanka. Gadasz do siebie? Nie. Jedz, jedz, jedz.
Nikos Ferenzi.
Dobra. Co my tutaj dalej ci znajdziemy? Idziesz na te skały. Nie, na początku żaby. To jest nasz priorytet, bo na tych żabach będziemy po prostu codziennie zarabiać i myślę, że to jest super pomysł. O, ktoś tutaj, słuchajcie, jest. Kto to jest? Emilia Żubr. Możesz ją poznać przy okazji, bo przydadzą ci jacyś nowi znajomi, nowe ziomki twoje. Dobra, kończ to ja ci wyłączę, pomogę ci i wywalamy nasze pierwsze śmieci. Jest! 10 simoleonów. Cieszy mnie to. Biegaj, biegaj, biegaj. No, widzicie, jogging poranny. Po śniadanku spalanie kalorii przed pracą. Why not? I myślę, że teraz trochę zarobimy, bo musimy trochę nadrobić kaskę, bo wiecie, u nas często są w domu imprezy, ale niestety mamy mało miejsca. Już dużo osób mówiło, żebym zrobiła oddzielny pokój do imprezowania. No nie ma opcji, ale chcę trochę <laughs> chcę trochę poszerzyć tutaj ten domek, żeby był salon, choć myślę, że i tak już jest lepiej z tego względu, że mamy po prostu tutaj otworzoną przestrzeń, już nie ma tego przedsionka. Dobra, znalazłaś tu jakieś żaby, ale skałek tu jest, ja to nie wiedziałam, to super okolice sobie wybrałam na to wszystko, powiem Wam, że to mnie to cieszy. Coś tu znalazłaś, ja to zaraz sprawdzę sobie. Zbieraj, zbieraj, wszystko po drodze zbierasz, tutaj różyczki, sryczki, skałek co niemiara. Jak pięknie, dobra, kolekcja. <laughs> Kolejność działań, dobra. Kop, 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 kop. Dobrze, coś tam wykopałeś, zbieraj. Jak tam nasze żabulinki? Jest jedna za 30, a druga jest za 100! Ja, ale jazda! To rozmnażamy. Kurde, chciałam rozmnożyć. Dobra, zbieraj mała. Rozmnażaj żabę. Tu mam tylko jedną, ciekawe jaka z tego wyjdzie. Wyszła żaba jaka? Ta za 30 niestety. Łe. Będziemy musieli jeszcze poszukać tą droższą. Może się uda coś. Czy tu ona wszystko zebrała? Myślę, że tak. Więc pójdziemy jeszcze przed dom. A, miałaś tu poznać kogoś.
To jakiś staruch. Krzysztof Burak. <laughs> Już miałam w rozgrywce 100 dzieci Buraka i to nie było dobre. O, Zofia Kawka. Przecież znacie się.
Woo, Steva.
Popraw humor jej i zapoznaj się z Emilią Żubr.
Hey.
A ja tymczasem posprzedaję mapa. Możemy sobie kopać możemy kopać w poszukiwaniu skarbu. Fajnie, co to jest? Cebula. O, cebula by się nawet przydała gdzieś, powiem Wam, że ja to sprzedaję wszystko, żeby hajs się zgadzał. Ty tam pogadaj z dziewczynami w międzyczasie. Krótka przerwa ci się przyda. W sumie jest godzina 8:17, to bardzo ładnie. Kapsuły mamy, ale ja je sprzedaję, słuchajcie, bo ja często otwieram kapsuły i nigdy mi się nic nie trafiło droższego. Gadasz tu z nimi i gadasz. Ja mam dla ciebie zadanie, żeby tu zebrać do końca te wszystkie rzeczy. To nie jest głupi pomysł. Tutaj ta cebula była. Dobra, kończ z nimi gadkę, szmatkę, bo wiadomo, to są takie babskie rozmowy, że dziewczyny to się rozgadają i rozgadają. Leć tutaj kop, wszystko to zbierzesz ładniutko. No i myślę, że możemy odwiedzić, słuchajcie, kogoś. Gdzieś się zaraz wybierzemy. Do siostry raczej nie, bo nie są teraz w dobrych relacjach. Wiecie, jak to było na samym początku, więc nie będziemy tutaj ryzykować, a poza tym rodziców ona też za bardzo nie chce widzieć, też wiadomo, to nie jest chyba mile widziana po prostu w tym domku. Możesz jeszcze... No to wykonaj po prostu te zadania wszystkie. Okej, Niunia, co tam zebrałaś? Zabawy ci brakuje. Dobrze, zaraz się gdzieś wybierzemy. Jaka żabka nowa? Za stówę. Za 10. Ta jest za stówę, ale tą za stówę na razie zostawiam. Zostawiam te żaby, bo ja chcę zobaczyć, jak tam one będą wyglądać. Wydobądź skamielinę. Tutaj różyczki też sprzedamy. Jak w ogóle one chodzą? No, nawet ładnie, choć chyba lwia paszcza droższa. No, dokładnie. No spójrzcie po prostu, no lepiej mi się to opłaca niż pójście do pracy, bo masakra, strasznie słabo zarabia. Wydobądź skamielinę. Okej, sprzedajemy za 45. Jej, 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 mamy hajsy. To co, robimy mały remont w tym domu? Czy teraz jeszcze nie? Tak się zastanawiam, czy by go troszeczkę tu poszerzyć w sumie, żeby to zrobić, także why not? No i zobaczcie, delikatnie powiększyłam ten domek i już jest troszkę więcej miejsca. Jeszcze myślę, że z drugiej strony potem to zrobimy. Ale na razie jest jak jest, na razie to tak zostanie. No i Anastazja przed pracą możesz podróżować, bo w sumie jeszcze masz trochę czasu, tu masz mniej więcej potrzeby zabawy. To myślę, że gdzieś się wybierzemy.
Chciałabym, żeby Anastazja utrzymywała troszeczkę formy, także wybrałam się do siłowni. Może pozna tutaj jakiegoś pakera jeszcze. Pusto jest? Ale dziwnie. Ej, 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 kogo my tu mamy? Dona Lotario. Słuchajcie, Anastazja chyba nie będzie jeszcze z nim rozmawiała na ten temat, co siostra jej mówiła, ponieważ trochę jej w to nie wierzy, ale dawaj, pochwal jego strój. Fajnie wyglądasz na siłce. Ja bym chciała to przyciszyć trochę. Uuu, jak się na nią spojrzał. Widzicie to? Ciekawe, czy może byś nauczył Anastazję.
Borboke, Sarnula Korshin, Ruffla Blor.
Co ty robisz? Krzyczysz na niego? O nie, jednak się wkurzyłaś trochę, że wyrywasz inne laski.
Lamina Galpa Watini.
Pogadaj z nim o boksie, dokładnie. Nie rozmawiaj na razie z nim o tej historii, bo przecież nie jesteś pewna, przecież nie wierzysz swojej siostrze w te wszystkie słowa.
Nulith.
To są po prostu kłamstwa, tak myślisz.
Hamza Zipna, Dipish.
Pręż muskuły, dawaj.
Fenica Fene.
Ale będzie beka.
Philip Grenia.
Nieprzyjemna rozmowa.
Bankira. <laughs>
Ale jesteś pakerka. Co on robi? Weź, jest wkurzony. Jest dziewczyną, nie znasz się tutaj, wypowiadasz się na ten temat. Uuu, tego też znamy, koleśka. Jest jakaś bieżna dla nas wolna? Nie gadaj z nim, dawaj. Biegnij.
Cool.
Biegnij, wypinając klatkę piersiową. No pięknie, musisz swoje walory uwydatniać, tak? Zobaczcie, jaki ma piękny strój. Śliczna jesteś. Przewróciłaś się, no cóż. Także musimy dbać o jej formę, widzicie, trochę ma taki tyłeczek odstający, ale to dobrze. Możesz przy okazji oglądać kanał, oglądaj sport, może to cię napędzi. <laughs> Będziemy ćwiczyć, żebyś była po prostu taką lasencją, jaką jesteś, bo wiadomo, ostatnio troszeczkę przez brak czasu jakieś tam chipsy sobie wżerasz na śniadanie. No ale co tam, Don Lotario idzie, ucieka. Dziwna sprawa z nim. Może on tak się trochę na nią wkurzył, ona się na niego wkurzyła, więc może coś, co powiedziała siostra, może jest prawdą jednak? Nie wiem, może się przekonamy w następnym odcinku. Napiszcie mi koniecznie, co wy o tym wszystkim myślicie, bo bądź co bądź jest to podejrzane. No ale okej, biegnij sobie, biegnij. Ślicznie ci idzie. Ja bym chciała, żebyś ten poziom jeden dopełniła. Pięknie, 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 pięknie. Higiena już będzie zaraz od ciebie cuchnąć. Śmierdzi, śmierdzi. Ale jesteś brudna! Szybko, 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 szybko. Dawaj. Biegnij. Su, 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 su. Idź. Roznosi się za tobą smród. Lepiej, żeby teraz ciebie nikt tutaj nie widział, choć widzę, że jest dużo znajomych i Don tutaj też jest. Okej, prysznic się bierze. Zielony opar zaraz ucieknie. Pogadaj tu z jakimiś dziewczynami. Kto to jest w ogóle? Za babeczka. Łucja Adamiec. Jeszcze jej nie znasz? No to dajesz. Przyjazne powitanie. Może ona na ciebie tu poczeka? Gdzieś przed kibelkiem. Wszyscy tu się myją. Pięknie, pięknie.
Bamwosa.
Spięta. Potrzebuję gier wideo. No, u niej to się często pojawia. A ten kolej jaki zielony. Powiedziałabym, że to kosmita, ale może to jest kosmita? Czy od niego się unosi taki opar jest? Trener siłowni? Ej, dawaj, zagadaj do trenera, słuchaj. On jest brudny, czy on jest wesoły, jest kosmitą? Ty, to jest kosmita, kurde. Ale pompa. Kosmitę mamy. Kosmita, trener siłowni. Ale jazda, ale się świeci, zobaczcie. Dawaj do kosmity, szybko biegnij do niego. Musisz poznać trenera, może będziesz miała tu jakąś ulgę na siłowni, jakąś zniżkę. Kurde. Gdzie ty jesteś? Chodź do kosmity. Ta, w ręczniku sobie łazisz. No dobra. No, co tam? Chcesz wyrwać kosmitę? Dziwna sprawa.
Ebidoy,
Dawaj. O, śmieję się nawet z ciebie. Haha, masz fajne żarty. Okej, więc więcej opcji przyjaznej chcę, żebyś go poznała. Gdzie to jest? Może dowiesz się, że to jest kosmita. Kto wie?
Beta Wexa? <laughs> Easy Wog.
Nieznane, nieznane.
Chow.
Towarzyski.
Bonita.
Pogadaj sobie z nim, opowiedz niewiarygodną historię. Kosmita na pewno w niewiarygodne historię uwierzy. <laughs>
Sawana Nuloi.
Aktywny jest, no nic, nic dziwnego, prawda? Więcej opcji przyjazne. Może mu jakiś ten, poplotkuj z nim, może się dowiesz jakiś plotek na temat naszego klubu fitness nowego.
Imfolius. Essenoi Florib. Basba. Carvent Bibidoy.
Lulu, lulu, lulu.
Avula Shaka Teeth.
Planar.
Okej, jesteś pobudzona, świetnie.
Siglona.
Jargon de.
Entuzjazmuj się zainteresowaniami. Czyżby twoje nowe zainteresowanie to sport? No co? Opowiedz śmieszną historię. Od kogoś tu śmierdzi? To od ciebie? Nie.
Larkin Moosh.
Umyłaś się przed chwilą. To od tej baby.
Dravoice Nursey.
Od Diany Caliente.
Warb. Himna Vazib. Ah. Grovel Nurksnurvy.
No i jak tam? Kosmita?
Barb.
Poznajesz, że to jest kosmita, czy jeszcze nie?
Gasha Flibs.
Jeszcze nie.
Orb. Pleva Zarp.
Pochwal strój, że wyglądasz tak bardzo sportowo. A ty jeszcze lepiej, Anastazja, w tym ręczniczku. Chyba ty się tak przebrałaś specjalnie, bo gdzieś tutaj Don Lotario paraduje, no ale gdzieś mi teraz zniknął, szczerze. Anastazja ma pracę za godzinę. Okej.
Chimere Jabin.
Dobry, masz z nim kontakty już, ale nadal nie możemy się dowiedzieć, że to kosmita, ale ja cię widziałam, że byłeś zielony, widziałam ciebie. A, gdzieś poleciał, pożegnaj, no cóż. Chce ci się jeść, więc może jeszcze zjesz coś przed pracą. Możesz tu coś zjeść? Kurde, nie możesz. Nie ma tu żadnego automatu. <clears throat> Niedobrze. Kurde, czy nam się opłaca wrócić do domu chociaż na chwilę? Niezbyt. No tu jest jakiś bar, no kurczę. Na górę jest tu góra? Nie ma. To co, musisz iść głodna do pracy? A może to jakieś truskawki gdzieś rosną? Może tu coś rośnie? Nie, to jest jakaś pustynia po prostu, masakra. Dajcie coś jeść! Dajcie coś jeść mi tutaj. No nie opłaca nam się już nigdzie iść, możesz jedynie, nie wiem, szperać w śmietniku, ale to chyba nie jest dobry pomysł, więc nie.
Gadasz co z jakimś facetem? Uuu, kto to jest? Fajnie wyglądacie razem, powiem ci. Jak on się nazywa? Czekaj, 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 czekaj. Trener siłowni, Antoni Adamiec. Uuu, no to dawaj, pochwal jego strój, że po prostu masz... A, idziesz do pracy. Dobra, idź, idź, idź. Widzimy się w domu. Uwaga, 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 wracamy z pracy za minut jedną. Jest! Awans, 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 awans. 757, wow! Anastazja awansowała i teraz będzie pracować jako trzeciorzędna. Jako trzeciorzędna komik. Ktoś tutaj źle pisze. Anastazja będzie teraz zarabiać dodatkowe 4 simoleony na godzinę, otrzymując w sumie 40 simoleonów na godzinę. Anastazja otrzymuje również bonus 541 simoleonów, dywan simowy idol. Jest jej najbliższa zmiana pracy poniedziałek o 17. Czekajcie, mi tu jak ona teraz pracuje, sprawdźmy to. Idealny nastrój, rozbawiona. Masz wolny wtorek i środa. Super, więc jeszcze poniedziałek i będzie wolne, więc będzie można sobie coś porobić ciekawego. Osiągnij drugi poziom umiejętności gry na gitarze, jest osiągnij drugi poziom umiejętności komediowych, wszystko się zgadza. Ja teraz chcę szybko spojrzeć, co my tu mamy za nowości. Słuchajcie, pokażcie. Taki dywanik. Musimy go zobaczyć. Takie coś. Gdzie by to położyć? W łazience. Tylko może zmieńmy tutaj kolor. Czy można zmienić kolory? Czerwony albo taki. O, ten będzie ładny. Tylko ja chcę sobie tutaj światełko zapalić, żeby tu widzieć. Włącz wszystkie światła. Włącz, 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 włącz wszystkie. A i ładny jest. Zaraz go gdzieś jeszcze przełożę, bo jednak mi się tutaj nie podoba. Gdzie by go położyć? Zróbmy sobie tutaj do domu wejście taki będzie. Fajnie. Ach. Albo nie, zrobimy tutaj miejsce na gitarę i na gitarze, pod gitarą będzie to po prostu stało. Myślicie, że to fajny pomysł? No, ale mega. Podoba mi się bardzo taki sposób. I tutaj mamy naszą luksusową tacę do napojów. Więc tą luksusową tacę możemy w sumie gdzieś ją postawić. Niech ona gdzieś stoi. Bo i tak masz tu jedno krzesło. Może by się przydało dokupić drugie. Co wy myślicie na ten temat? W sumie mamy trochę kaski. To co, kupujemy czy nie kupujemy? Kupmy. Zobaczymy, gdzie jest takie same. Bo chciałam w innym kolorze, słuchajcie. W fiolecie? I bym kupiła jeszcze w zieleni. Ale ładnie będzie teraz. Tylko musimy chyba powiększyć ten blat jeszcze. Bo nam się po prostu te radio nie mieści. Albo po prostu sprzedamy radio i kupimy jakieś nowe. Chciałabym te. I jest one stojące. O, i super. Będzie tutaj stało. Gdzieś, tylko jeszcze nie wiem gdzie. Tutaj?
Zobaczcie, takie stojące będzie bardzo spoko, myślę. To jest najlepszy wybór w tym momencie dla nas. I pozbyliśmy się forsy, no ale super. Troszeczkę sobie, chyba że takie, to też ładne jest. Ale nie, bo to będzie tak stało i tu będzie wyglądało bardziej estetycznie to wszystko. Czy przestawimy koło telewizora może? Nie, dobra, niech stoi tu, gdzie stoi. Jest ok, jest git. Także troszeczkę domek nam się powiększył, trochę mieliśmy tutaj remontów. Ja tymczasem kończę, także myślę, że w następnym odcinku po prostu pójdzie do pracy w poniedziałek i będziemy grali jeszcze wtorek, środa i po prostu coś fajnego wtedy porobimy, bo będzie wolne. Ok, dziękuję Wam za oglądanie, jak Wam się podobało, to poproszę o kciuk w górę i pamiętajcie, że nowe odcinki Labiryntu zawsze w piątki o godzinie 16. Dziękuję Wam za oglądanie, buziaczki. Pa, pa!